W ramach kwartalnej rewizji ocen ryzyka krajów dokonaliśmy rewizji ocen w przypadku jedenastu krajów. Oceny sześciu krajów zostały obniżone, natomiast oceny pięciu krajów zostały podwyższone. Jeżeli chodzi o kraje, którym obniżono ocenę ryzyka, czyli gdzie ryzyko wzrosło, nie ma tam głównych partnerów handlowych Polski. Warto tutaj wymienić jedynie Katar, którego ocena została obniżona do poziomu A cztery. Niektóre polskie przedsiębiorstwa starają się wchodzić na rynek katarski, chociażby firmy z branży meblowej starają się być obecne na tym rynku. Sankcje, którymi został objęty Katar, wpływają także na sektor przedsiębiorstw w, w Katarze i zdecydowaliśmy się o obniżeniu oceny ryzyka kraju w związku z wyższym ryzykiem sektora przedsiębiorstw. Podwyższenia ocen nastąpiły w przypadku pięciu krajów. Wśród istotnych partnerów handlowych Polski mamy takie kraje jak Rosję oraz Hiszpanię. Ocena Rosji została podwyższona do poziomu B. Te, w Rosji widzimy, że wiele wskaźników makroekonomicznych poprawia się po dwuletniej recesji, jaka miała miejsce, miejsce w tym kraju. Zwiększa się, zwiększają się inwestycje w aktywa trwałe, zwiększa się produkcja przemysłowa. Przestała spadać sprzedaż detaliczna w związku z tym, że spowolniła inflacja. Inflacja jest obecnie w pobliżu celu inflacyjnego Rosyjskiego Banku Centralnego wyznaczonego na poziomie czterech procent. I to sprawia, że perspektywy makroekonomiczne, gospodarcze dla Rosji są lepsze. Natomiast należy tutaj zaznaczyć, że wciąż to ożywienie gospodarcze w Rosji jest dosyć wolne i ono będzie następowało stopniowo. W, chociażby w przetwórstwie przemysłowym widzimy, że sektor przedsiębiorstw jeszcze nie odczuwa tak znacznej poprawy. Eksport Rosji nadal jest w dosyć dużym stopniu zależny od produkcji branży petrochemicznej. Ona stanowi większość eksportu Rosji. Tym samym podwyższenie oceny, czyli obniżenie ryzyka sektora przedsiębiorstw w Rosji do poziomu B jest definiowane jako znaczne ryzyko, także to ryzyko wciąż w gospodarce rosyjskiej i w sektorze przedsiębiorstw w Rosji występuje. Niższe ryzyko sektora przedsiębiorstw jest w Hiszpanii. Ocena Hiszpanii została podwyższona do poziomu A dwa. W Hiszpanii przewidujemy, że wzrost gospodarczy w tym roku sięgnie poziomu przynajmniej trzech procent. Zwłaszcza będzie zasilany dynamicznym eksportem, który korzysta na wzroście popytu ze strony krajów rozwijających się, a także ze strony wyższego popytu w Europie Zachodniej. Zwłaszcza branża rolna oraz branża sektor, sektor detaliczny w Hiszpanii zyskuje na obecnych warunkach zarówno w kraju, jak i wśród partnerów handlowych Hiszpanii. Te czynniki spowodowały, że sektor przedsiębiorstw w Hiszpanii odczuwa poprawę. Zauważamy to także po stronie lepszych doświadczeń płatniczych, które, które gromadzi Coface. I to były czynniki, które spowodowały, że ocena Hiszpanii została podwyższona do poziomu A dwa, czyli nieznaczne ryzyko.